Urodziłam się w Ziębicach, małym miasteczku 60 km od Wrocławia. Po skończeniu liceum zdałam egzamin na filologię polską we Wrocławiu. I studia skończyłam w 1979 roku. Był rok przed Karnawałem Solidarności. Jeszcze nie wiedziałam, że rozwinie się, że będę miała udział w takim wydarzeniu historycznym jak pierwsza pielgrzymka papieża w Polsce i właśnie rok później Solidarność. Pracowałam przez krótki czas w fabryce wagonów Pafawag. Zdjęcie z przedszkola, mam 4 lata, akurat odtwarzałam rolę Śnieżynki w baśni Królowa Śniegu chyba, nie pamiętam. Nie, chyba nie. A to z moją babcią, a ja tutaj jestem, a to zdjęcie ślubne, byśmy brali ślub w takim małym kościółku w Widawie. Tutaj już czasy Solidarności, spotykaliśmy się z przyjaciółmi. Helenka. Bawimy się malutką Helenką, córcią Ani Morawieckiej, Romuś z tym swoim charakterystycznym zamyśleniem, Helenka i nasza koleżanka Bożenka. Kiedy w sierpniu zaczęła się Solidarność, poczułam taki głęboki oddech, że już nie muszę się bać tych czerwonych, którzy decydowali właściwie o wszystkim. W gazecie zakładowej miałam taką stronę poświęconą Solidarności w naszym zakładzie. Tam redagowałam jakieś teksty o tym, co się dzieje. Byłam bardzo zaangażowana, jeździłam na zebrania, spotkania z ludźmi, pisałam artykuliki tej gazety. Kiedy 13 grudnia rozmawiałam z koleżanką, siedziałyśmy sobie przy herbacie już tak przed północą prawie, że właściciel mieszkania, bo ja wynajmowałam pokój u pewnych ludzi, i mówi, przyszła milicja po panią. A następny dzień okazało się, że jest stan wojenny, więc pojechałam jakimś samochodem do zakładu, ktoś mnie zabrał i tam byłam w czasie tego strajku w pierwszych dniach stanu wojennego. Tam się ukonstytuował komitet strajkowy Wrocławia, przyjechał Frasyniuk, tam zagrzewał ludzi do oporu, ale do biernego oporu oczywiście. 14 czy 15 grudnia przez megafony Milicja ogłasza wezwanie robotników, żeby nie słuchali ekstremistów z Solidarności, żeby rozeszli się spokojnie do domów. A ponieważ nikt z tych robotników nie posłuchał wezwań, więc rozjechali bramy wejściowe czołgami, wjechali do zakładu. No i się zaczęła pacyfikacja. A ja w tym czasie przepisywałam na maszynie jakąś ulotkę, zadołowana w jakiejś takiej ciemnej kanciapie, po jakichś tam jakimiś labiryntami się tam wchodziło. I kiedy się zorientowałam, co się dzieje, to już stamtąd się nie ruszałam, nie wychodziłam. Trafiłam jakimś cudem na Zbyszka Gierunia. On mnie wprowadził do zespołu redakcji z dnia na dzień. No ta redakcja od początku stanu wojennego wydawała gazetkę, ale kiedy ja przyszłam, to był początek stycznia, wychodził już kolejny numer. Więc tam mnie Romek Lazarowicz z Helenką bardzo serdecznie przyjęli, zresztą znaliśmy się jeszcze wcześniej, jeszcze z czasów legalnej Solidarności. No i ten zespół redakcyjny tworzyli właśnie oni, Wiesiek i Joasia Moszczakowie, jeszcze był z nami Jarek. No i ja dołączyłam na początku stycznia, a potem dołączyła jeszcze Ania Morawiecka. No i tworzyliśmy taką rodzinę. Na wiosnę między, nie wiem, marcem, kwietniem dochodziło do coraz częstszych takich nieporozumień między Władkiem Frasyniukiem a Kornelem, bo pomysł, żeby robotnicy strajkowali co miesiąc przez 5 minut, nie był dobry, bo milicja wygarniała najwartościowszych ludzi Solidarności i traciliśmy ich, a oni no, szli za wezwaniem <laughs> no właściwie no dokąd? Prosto do więzienia. Kornel uważał, że jeżeli ZOMO nas tłucze pałkami, jeżeli nas armatkami wodnymi traktują, biją, wsadzają do więzień, to my nie możemy być tacy bierni, tylko musimy z nimi, musimy jakby zacząć walczyć. Nie metodą biernego oporu, tylko metodą czynnego oporu. Jeśli oczywiście zostaniemy zaatakowani. Trafiłam do Solidarności Walczącej i no, zaczęła się zupełnie inna działalność. Oczywiście moja rola polegała na tym samym, na przepisywaniu tekstów. Jednak te teksty już były troszeczkę inne. Pisałam razem z Helenką, z Anią Morawiecką, pisałyśmy na matrycach teksty gazety Solidarność Walcząca, Biuletynu Dolnośląskiego oczywiście i gdzieś tak na początku lata Romek ogłosił, że Solidarność Walcząca Utworzy własne radio. Byłam pierwszą spikerką Radia Solidarność Walcząca. Razem z takim naszym kolegą, z moim kolegą ze studiów, ze Zbyszkiem Wołkiem, nagrywaliśmy te audycje. To były takie audycje zagrzewające do walki o niepodległość Polski również, o ochronę naszych tradycyjnych wartości, o pamięć o tych, którzy polegli. Tak średnio w to wierzyliśmy, że kiedykolwiek komuna może oddać władzę, no ale to był cel Kornela. Ja sama miałam takie czasem momenty zwątpienia. Mówię do Romka: Romek, no ale przecież jak to, wiesz, no walczymy, żeby jakoś nie, no żeby z honorem wyjść, żeby nie dać się jakoś tam zastraszyć, sprzedać, pójść na współpracę z komunistami, ale oni przecież nigdy nie oddadzą władzy. A Romek mówi: ja wierzę, że oddadzą. I mnie tak fascynował ten optymizm Romka, ta jego wiara. On mówił: póki żyję, mam nadzieję. Wtedy nie śniło nam się w najbardziej <laughs> pięknych snach, że doczekamy upadku komuny i że jeszcze będę świadkiem tego wydarzenia. Dla mnie najważniejsze w Solidarności Walczącej było to, że trzeba konsekwentnie i wytrwale robić to, co jest po pierwsze zgodne z naszym sumieniem, z naszymi przekonaniami głębokimi, z naszą pewnością, że jesteśmy wierni. I takim drogowskazem w moim życiu, który bardzo jest zbieżny z celami Solidarności, jest wiersz Herberta Przesłanie pana Cogito i słowa, w których on mówi: bądź wierny, idź. Ale jeszcze wcześniej, mówię, to się odniosę do tego pojednania przy okrągłym stole i tego, że Kornel nie chciał dogadywać się z komunistami. To nie była zapiekła nienawiść, czy też, jak to Michnik określa, zoologiczny antykomunizm, tylko to była wierność tej zasadzie, że można przebaczyć, ale najpierw musi ten krzywdziciel wyrazić skruchę. I też jest taki fragment w tym wierszu Herberta: zaiste nie przebaczaj w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Mogę przebaczyć we własnym imieniu wszystkie krzywdy, które mnie spotkały, ale nie tych, których zdradzono, którzy nie mogli się bronić.